Podczas samego meczu dla wszystkich kibiców na stadionie przewidziany jest konkurs, w którym będzie można wygrać. Odbędzie się w przerwie meczu. Wtedy tradycyjnie już w waszym
Mecz dla kibiców na pewno e, bardzo ciekawy, wiele emocji, wiele bramek, wiele sytuacji bramkowych, kontrowersyjnych jakichś tam sytuacji. E, ze swojej strony powiem, no, że jestem, można powiedzieć tak, no jeden punkt w Kielcach na pewno jest cenny. Natomiast no, trochę niepokoi, że drugi raz e, grając z przeciwnikiem, który musi grać w dziesiątkę, tracimy dwa punkty, bo tak było u nas z Bełchatowem, tak jest teraz, potem przeciwnik grający w dziewiątkę. Stworzyliśmy jeszcze sytuację, ale niestety niewykorzystane, także no mieszane uczucia, no, szanuję ten punkt tutaj zdobyty, ale z drugiej strony yy, no gdzieś tam żal pozostaje.
Taki trochę brak agresji w całej drużynie spowodował to, że przegrywaliśmy dwa zero. Natomiast po wejściu Grześka Lecha zespół się rzeczywiście obudził. Zaczęliśmy grać, myślę, że skutecznie i ten środek boiska żeśmy opanowali. Na pewno martwi, że znowu straciliśmy trzy bramki, ale też znowu cieszy, że zespół podniósł się z takiego dużego dołu, w jakim się znajdowaliśmy. Myślę, że to jest plus i, i coś będzie można na tym pozytywnego zbudować. Na pewno wyciągniemy wnioski znowu z tych wszystkich sytuacji. W perspektywie takiego przebiegu spotkania na pewno wynik cieszy, aczkolwiek w końcówce mogliśmy i przegrać, i wygrać. Także uważam, że remis chyba nie krzywdzi nikogo, choć żal znowu, nie, że nie wygraliśmy kolejnego spotkania.
Wtedy że Korona Kielce jedzie do Krakowa na mecz w Krakowie. Spotkanie o dziewiętnastej piętnaście w całości także na antenie Radia Kielce. Tam o punkty z Polonią, no ale zobaczymy.